Co zrobić, jeśli nie wstydzę się swoich grzechów? Jeśli wiem, że to jest grzech, ale jakoś tego nie rozumiem i nie potrafię zasmucić się nad tym. Przede wszystkim proś Ducha Świętego o pomoc. On jest Duchem prawdy, a więc poślę ci w modlitwie dobre natchnienia, które będą cię naprowadzały na ścieżki Boże. To jest pierwsza rzecz. Ale Duch Święty działa również poprzez ludzi Kościoła, dlatego warto jest pójść porozmawiać z kimś, kto jest kompetentny w sprawach wiary. Może to być katecheta, ksiądz, rodzic, kolega, koleżanka. Poszukaj kogoś takiego w swoim otoczeniu. Bardzo zachęcam też do tego, żeby poszukać odpowiedzi na YouTubie. Tam jest mnóstwo bardzo fajnych materiałów, opracowań, z których można skorzystać. Ostatecznie też dzisiaj wchodzi takie narzędzie jak sztuczna inteligencja i można zapytać: słuchaj, odpowiadaj mi jak teolog katolicki. Mam taki a taki problem, jak byś odpowiedział? No i zobaczyć, jakie odpowiedzi wygeneruje nam czat. No bo to są takie rzeczy, które dzisiaj warto z nich skorzystać. I wreszcie ostatnią deską ratunku w takiej sytuacji jest użalenie się nad tym, jak moimi drobnymi lub większymi niewiernościami osłabiłem swoją wrażliwość na dobro i zło, że nie potrafię ich rozróżnić teraz. Takim jednym z wydarzeń z mojego życia, kiedy to sobie uświadomiałem, to było spotkanie z taką znajomą, która bardzo nie chciała oglądać takich filmów, gdzie jest brutalna przemoc. Krew się leje i tak dalej, nie? No i tak sobie myślałem, no co za problem, nie? Oglądałem setki takich filmów. A, a ona mówi, że no po prostu dla niej to jest tak potworne i tak paskudne do oglądania, że ona nie chce takimi treściami swoich oczu faszerować. A jednocześnie wiedziałem, że to jest osoba, która jest niezwykle wrażliwa. Taka, która dostrzega sygnały, że ktoś coś przeżywa, zanim ktokolwiek inny to namierzy. Tak bardzo pracowała nad swoją wrażliwością, tak bardzo karmiła się treściami, które są piękne i dobre, że po prostu nie chciała takiego śmietnika sobie wrzucać do głowy. I wtedy ja sobie uświadomiłem, jejku, jak tymi wszystkimi treściami osłabiłem swoją czujność na to, co jest dobre, co złe. I wtedy zapłakałem nad sobą i z tego zapłakania narodził się prawdziwy żal za moje grzechy. Nagle to się tak odblokowało.